Radionów, chłopie, jak ty to przejebiesz na pewno.
To A jak to wygra?
O to nie, ale on to przegra, nie, na pewno on to przegra, nie ma takiej opcji, że on w ogóle
Przewalę, przewalę.
A jeśli to wygra?
coś wydropi z tego. O, jeszcze Henry'ego masz, <laughs> no już GG,
A jeśli...
<laughs> Oj,
O
Henry'ego ma.
koniec,
<laughs> Siema,
kurde!
Henry, Henry.
GG. GG.
Ja.
O kurde.
No to już się. Ale jak SL siądzie,
Nie no, ale jak wygrasz, to dużo masz, jak wygrasz, to masz dużo.
13.
ale jak Flame wydropi, to ja skoczę.
A debilek, wiesz, jak ty to wygrasz? Debilek, wiesz, jak to wygrasz, masz kosę, nie?
No. Ej, dobra, jak on to
A
Wiem.
wygra?
wiesz, jak Flame ci wydropi, to ja skaczę z okna?
17.
Jak Flame ci wydropi, to ja skaczę z okna.
Zamknij ryj!
Sam zamknij
Cicho.
<laughs>
pizdę, zaraz cię wykurwiam z tego serwera, czaisz?
Złoty.
O kurde, ej, jak mu to odda, jak
Cicho, no dobrze, dzięki.
To ma kosę, jak mu to da, to
mu to odda, to on ma
Gdzie 10 zł?
ma kosę.
kosę. Jak mu to odda, on ma kosę.
No jak mu siądzie, to kosa ma.
To masz tysiaka może, jak to ci siądzie teraz.
No to już ma kosę.
Dla niego.
Jak ty za stówę dostajesz 3, no to za 3 dostajesz 900.
Znaczy zależy.
No dobra, to grosze, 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 grosze.
Zależy, co siądzie.
Dla ciebie, dla ciebie.
Oj, ale to głupie było.
No.
Ale to było głupie 30.
Gościu, do 30 masz, dopiero na
Nie, no.
Ale to było głupie 30.
10 jesteś.
Ale to było głupie, żeby
No.
Nie, nie było, patrz, on to
O kurde.
30 zrobić.
wygra, zobaczysz, zobaczysz, to nie było głupio, on to wygra. Dobra, i tak płaci tylko, 17 płaci, a ma kosę mieć.
Ja.
Co ty gadasz w ogóle?
Ej, jak to wygra? Jak to wygra, masz kosę.
Dla mnie. Nie dla niego.
Słuchaj mnie?
Kurde.
Tak, jak dostaniesz kosę, to mi dałeś tego kałacha, co masz wieku.
Tak, bez beki.
<laughs>
Kurde.
Debilek, SL ci leci, SL ci leci.
No właśnie bym bardzo chciał, wiesz?
Wiesz?
No
Wiesz? Wiesz? Wiesz, czaisz?
wiesz?
Czaisz tatę?
Wiesz?
A już jest połowa i nie ma SL-a, no to już nie wydropisz go.
Już rozumiesz to?
Pa. O, trzech kamperów.
Oj, oj.
Ale nie dropnie Kato 14, bo nie ma w tej skrzynce Kato 14.
Jezus, ale mi się łapy trzęsą.
Najdroższa naklejka to jest Flame i on kosztuje 1000 zł.
No i wygrasz, debilek, to, bo ty jesteś mega dobry gracz.
No to nagle się pojawi.
Dla ciebie, dwie dychy. O, dycha. Ale nie wiem, ile ty jesteś. Czemu to do dupy, że tu nie pokazuje od razu, nie? Bitwy. Ja hajs masz. Coś kurwa sam liczyć. Na kidropie było, że normalnie mieć. No też mi tak wydaje, środkowy wygrywa.
O
No, ten
Ja
Jezu,
środkowy.
pierdzielę.
ale by było źle, ale by było źle.
I
<laughs> Ale
Ten czat
dwa SL dla nich,
by było źle.
wygrywa, ten czat wygrywa.
ej, dwa SL dla nich by poleciały, nie?
No, ja bym się popłakał chyba, kurwa. <laughs>
I teraz underdog, kurwa, KeyDrop, underdog.
No oj pa, i teraz on się odpala, teraz on się odpala, pa, miał najpierw takie gówno, a teraz się odpala.
Kologne. Spokojnie, ty masz Henry'ego, patrz, patrz, Henry cię dyma w dupę, zobacz.
Henry cię teraz wydyma, pano zaraz coś wydropi.
No zaraz chłopie weź mi z jakiejś tych.
O, on mnie zawsze dymał tym Henrym.
Kurde.
Dobra, a Debilek, jak to wygrasz,
Ale nic nie leci, nic nie leci, zara poleci.
Ej, jak on to zrobi.
Debilek, jak to wygrasz, to nie bijesz kosy, tylko robisz gość na 60.
<laughs>
<laughs> Dobra, dobra.
I na karambita, na kosę, i na kosę.
Ej, ej, no w sumie prawdziwe, w sumie prawdziwe, w sumie prawdziwe.
I na kosę.
Prawdziwe.
Dobra, może wyjść.
I później po tym, żeby zbejtować, daj
No ja już się pogubiłem. Ej,
To
skrzynkę za złotówkę.
26 runda.
dla debil, nie, to dla debilka będzie. To on już wygrał ile? 6 stów chyba.
No tak.
Przegrałem.
No to już kosa, nie, wygrałeś to.
Wygrałeś. Wygrałeś to.
Przegrałem.
Nie, wygrałeś to.
300 czasy
Wygrałeś to.
Cicho, cicho, bo jeszcze
dostajesz, no nie bijesz tego.
Ale ty cały czas na
Wygrałeś to.
może coś dropnąć.
plusie byłeś.
Dla ciebie znowu, cyk.
Cicho.
O, oj, GG, już 7 dych.
O, no mówiłem, że może coś dropnąć.
A. No ach ten Henry, jebany pies.
<laughs> Oj, oj, oj. O, jeszcze naklejka na dwie dychy.
No pa, no nie mogę, no nie wierzę.
<laughs> Za dwie dychy na dobitkę.
Ja
Ja pierdolę.
Ostatnia.
pierdzielę, ty.
SL, SL!
Ja.
Kurde, epic save był.
O, oj, GG, GG.
Ja ble.
A, ble.
Jeszcze, a idź tam, ty.
Ostatni.
<laughs>
Ile on wygrał?
4
7 stów.
Ale wziął kosę na styk, na kosę wziął.
stówy.
Ale kosa.
Debilek, ale czemu to przegrałeś?
Kuźwa, 3 stówy.
Dobra, masz jeszcze, dawaj, leci ci ładnie, 5.
Dałeś jeszcze 4, może teraz usiądzie.
All in, all in, all in, all in,
Dobra, debilek, spokojnie.
4, 4, 4 daj.
all in, all in,
Mogłeś dać 4.
Ej, dobra, i
all in.
Dobra, już za późno, za późno.
teraz SL, patrz co ma, SL-a ma na swojej tej okienku.
4 SL, 4 SL będzie miał.
Będziesz miał tyle, co ma ESL, to będziesz miał 3 SL, rozumiesz?
A nie, Flamel był tylko 400. Aha, to był droższy kiedyś.
O, SL.
Debilek, spokojnie, nie zerujemy się, nie, spokojnie.
No spokojnie, nie będzie zero, mówię ci.
Jesteś no i tak na plusie jesteś, tylko macie.
Będzie zero, będzie zero, będzie zero.
Na plusie jesteś, na plusie masz 8 zł.
Do góry trochę daj, do góry trochę daj, do góry trochę daj.
Widzisz jaki demon? Złotówka na plusie jesteś. <laughs>
Ja pierdolę.
<laughs>
Ja.
<laughs>
Ja.
Dla ciebie dwie
Jak
Ja
dychy, dwie dychy.
zabrało, jak
pierdolę.
O, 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 o.
zabrało.
Dla ciebie spokojnie, nie płacz, dla ciebie.
No nie wierzę, no.
O.
O. <laughs> Wygrałem.
O.
<laughs> Ale demon.
Ja. No i 300 poszły, ty.
Jak z 300,
300.
jak z 300 przejebać wszystko.
350, 350.
<laughs> Kurwa. <laughs> Pierdolę, nie mogę.
350.
O.
Walimy do zera, albo grubo, albo wcale.
Dawaj, zero, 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 zero. Dawaj, dawaj.
Jak z 300 przejebać wszystko.
I stówy, ty.
Jebany zero ma.
Do zera, do zera, i ten, no i dobra, i wszystko zjadł.
No i wygrałeś spokojnie, patrz teraz.
Tak ja to klipuję.
I teraz tuba, i teraz tuba.
A nie mogę.
No i chłopie przegram, no i przegram,
Oj.
Pięknie, dla ciebie, brawo, brawo.
lepiej. Zamknij ryj i teraz chłopie się od nowej zera znowu będzie, ty.
No spokojnie, ej, dycha, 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 dycha.
Dobra, już cichutko.
Debilek, comeback, debilek, dawaj jednego aspiratio jeszcze teraz. Jak wygrasz, to aspiratio. Dla ciebie, nie, dla niego.
O, no i dupa.
A, ble.
Wygrałem.
<laughs>
Ja.
Wygrałeś, wygrałeś!
No, wygrał.
Aspiratio, aspiratio, aspiratio.
Jak on to wygrał? Wygrał, dwie aspiraty nawet. A, ble, ble, ble.
Ble, ble, ble.
Albo dawaj, nie, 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 zrób tego.
Aspiraty.
Go, nie, jak to się nazywa? Swipe'y, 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 swipe'y.
O, no full swipe, dawaj full swipe.
No, znowu dobijemy do 300 i znowu 30.
<laughs>
Spokojnie, to jest kurwa gościu karuzela, to jest karuzela.
Daj full swipe leci, no.
To zawsze, już gościu dwa razy już spadłeś do dychy, spokojnie, to już da się wygrać.
Spokojnie, spokojnie, tak, spokojnie, chłopie, ja mam tetno chyba poza skalę, nie?
Dobra, się nie zesraj, kurwa, dwa razy poszedłeś srać, kurwa, i przegrałeś wszystko.
Ej, Olek, Olek.
<laughs>
Weź daj filmik na YouTube'a i nazwij to jak 6 słów przejebać do zera na GeForce
Od sfera do zera. <laughs> Od sfera do zera.
Aż się muszę napić, chłopaki. Już całego Liptona wyzerowałem.
No mi się siku chce.
No.
Jestem, mam tak spocone.
Dobra, ja idę do toalety, a ty ładnie aspiratę dałeś? Nie. Swipe, ja się usikać.
On milionera do cwela.
No i dupa.
<laughs> Pierwsza skrzynka już przejebał, kurwa. Ale drugiej też. <laughs> Ja nie mogę.
Ja. Nie no, już nie wygram.
To już GG.
Jak tam ujdzie, bo ja w toalecie sikać będę.
Dobra, Olek, dawaj, bo tu już nie ma co patrzeć, gramy.
No, przejebał ogólnie, znaczy tego, nic nie dropi mu. Nie, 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 już drugiego Famasa wydropił ten Jerry.
Nie, nie, już nie ma szans.
Nie, to już GG jest łatwo.
Debilek, weź tam masz u góry taką, ej debilek, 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 u góry tam masz takie strzałki w lewo, weź kliknij, to się cofniesz tam do 300 zł.
O, dobra, dobra, pistolet, pistolet, dobra. O, no i dupa, no i chyba przejebał. No przejebał, no i nie ma już nic, no i pozdro.
<laughs>
Masz, teraz sobie Milspeka otwórz, Milspeka sobie otwórz. <laughs>
Mispek na rozgrzewkę.
Na rozgrzewkę.
Nie na bitwie, no.
Nie na bitwie, na pewno ci siądzie.
Debilek, nie dawaj bitwy, dawaj normalnie otwierz mispeka.
Na dobicie, na dobitkę.
Oddaj stronie, oddaj stronie.
Ale demon, <laughs> ale demon.
<laughs> Ale demon. Ale demon, <laughs> ale demon, ty.
To ile mamy, ile teraz mamy razem? Ile nam dasz?
<laughs> A to z tobą otwarcie aż robię, ty, ale demon.
A ja ci mówiłem, jak wygrałeś 50 zł, wypłać, ja ci mówiłem wypłać.
Ale demon.
A ty co? A ty chuj, gramy dalej.
Masz.
No ta, ja.
<laughs> Chuj, gramy dalej.
No ja ci mówiłem wypłacać, jak był chociaż
Dobra, Olek, dawaj.